Siemanko, widzę, z tej strony Pokiok. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w grze Prison-Tycoon, a dzisiaj budujemy swój tycoon tutaj, od zera. No nie, no to trzeba klikać. Ile? O, aż osiemdziesiąt to dużo. No. Nie. Czekajcie, zaraz na następny. Okej, teraz wybieramy kolejną następną klaskę. Trzy pięćset. Dobra, widzowie, powiem wam tak. Więzienie Oswalda. Więzienie Oswalda, jak na razie. Może jeszcze Mega Dropper? Co kupmy jeszcze Mega Dropper? Co jest? A to wywaliło. Więzienie Arnolda. To jest pierwszy odcinek, tutaj zbudujemy cały Tycoon na kanale. Nic tutaj w ogóle nie będę nic robił za... No to już wiem. Czekajcie, tutaj sprawdźmy. Nie, ja nie chcę kupywać, bo mam Robuxów. Okej, bierzemy.
Mamy drzwi. W końcu. Pierwsza rzecz. Drzwi. Właśnie my tu na razie nic. Co, sprint? Jep. Dobra, walimy, żeby więcej było. O! To co? Ściany w ogóle najlepiej. sto tysięcy? No to wszystko drogie. Później będzie iść pewnie jak rakieta. No, wiecie. Nie wiem, jak ktoś z wieżyczki wali do mnie. Do mnie? Masz szczęście, że ja nie mam żadnej broni. O, pistolet za osiem tysięcy. O, przyda się. Okej. Ale ja kasy nie zebrałem. Za kutas. To są śmietniki, a ja chcę ścianę. Siu, możesz mi tu nie strzelać? Ty, ty, ty.
Dobra, nie chcę mi się teraz z nim walić. No poczekajcie, mi się wydaje, że ustawienia mam na chwilę. Tu, tu. Tu jest problem. Toś tu. Dobra, chowam się, chowam się. On ma minigana! Nie no. Dobra, wygraliśmy. Samochód mu zabrałem.
Dobra, szybko. Musimy się poddać. W końcu jakieś płoty. No tak on tu znowu przyjedzie, to się wkurzę już. Kto tym razem? pięćdziesiąt tysięcy za drzwi. Jest, w końcu drzwi, drzwi. Okej, okej, mamy jakąś ścianę. W końcu ścianę. Jest. Dobra, jesteśmy uratowani. Dobra, szybko, dobra. Ło. W końcu. Już tak łatwo do mnie nie wejdzie. Może tutaj mi z góry pewnie wali. A razie to widzowie, ja tu jestem najbiedniejszy na tym serwerze, a nie jest jakiś Kirill. Mm. Poczekajcie. E, halo. E, teraz właśnie odcinek nagrywam. To nie wiem, możesz dołączyć, bo teraz właśnie odcinek nagrywam z e, Prison-Tycoon. Ok? Prison. E, to wchódź, a ja już cię dam na głośnik. Okej, to e, dobra.
No dobra, to y, daję ci już na głośnik.
Dobra.
Okej, widzowie, dołączył do nas Pieskowy.
Elo.
Ja tu przed chwilą zacząłem odcinek, no w sumie nie taki przed chwilą, ale przed chwilą gościa, który ma zbudowanego całego Tycoona załatwiłem. Znaczy on mnie załatwił, ale ja go też prawie całego załatwiłem, bo on miał minigana i jeszcze tego. Mm.
Ej, y, ten, powiedz, gdzie ty ma. A w sumie nie, zaraz ten, ja
A to ty stoisz pod moją bramą?
Nie, to ja, ja zaraz ten, pojadę po broń, bo nie wziąłem broni.
Dobra, przyjedź do mnie szybko, bo znowu...
Zbudowane w tej grze.
Dobra, przyjedź do mnie, bo znowu ten gostek szuka problemu.
Dobra, ten, zaraz przyjadę, tylko ten szybko co się da. Bierz te. Nie. Wziąłem wszystko. A i potem będziesz mogła mieć broń lepszej broni.
Ja teraz mam sojusz z jakimś Alan Ped wziąłem. Bo on chciał... On na początku mnie załatwiał, ja też go załatwiałem, ale ja teraz wolę z pistoletem chodzić. Bo się...
Te, o tym z szukaj lepszą łapę.
Ja jadę z jakimś gościem teraz.
Buduję te.
A to ja...
Potem do ciebie przylecę, okej?
A to poczekaj, nie, bo ja teraz z gościem jadę. Yy, leć do tego drugiego największego tajkunu.
Okay? Jaki?
Yy, to jest chyba zielony. Nie, czerwony ma lasery.
Dobra, lecę. To się odpalało. Ej, no, o, wziąłem. Takie tutaj się odpalało, ale tylko ja nie mogę zabrać.
Ej, uważaj, bo ten gostek, u którego ja jestem, to może cię może strzelać w ciebie.
A to dobra, ten weź na się ten. Ja nie będę strzelał.
Tylko że mi hashtaguje. Strzelaj.
Lecę do czerwonego na bazę.
O, siema. Nie załatwiaj, nie załatwiaj. Schowaj, schowaj.
Weź napisz do tego.
Dobra, chodź, idziemy. Idę do niego na górę zobaczyć, co on ma.
A on ma wszystko w ogóle?
Mam od niego minigana.
Ja mam wszystko w ogóle. Cały minigun w tej grze.
Mam minigana, jeszcze sobie pompę wezmę.
Odbierz to wszystko.
Od gościa sobie wszystko bierzemy.
Ale gdzie też jesteś?
To zaraz do ciebie podejdę jeszcze. Osiem.
A ja biorę za jakiś na przykład dla słabych.
To poczekaj, ja sobie wszystko pozbieram od niego.
Heli, idę po helikopter teraz.
Dobra, ja idę, teraz się pobuduję i zaraz idziemy, okej? W ogóle mam teraz... Ej, ten gostek...
Tylko, słuchaj, bo jest ten, bo jest mały
Co jest, ale zobacz... Kurde, on nam tu zamknął.
Uważaj tylko na mnie.
Kurde, on nas tu zamknął, ej. No to dawaj wieżyczką wyjdziemy. Może się...
Uważaj, ale to internet wyłączył. To, to się wywaliło te internet.
Kurde! Dobra, trudno. Ja się i tak zres- zresetowałem się, bo dedłem na laserach, ale ja teraz... I...
Internet.
A okej, to to weź napraw tam.
Jak mógł się internet wyłączyć? Masz kompa jest podłączone.
No to może coś się rozwaliło.
Dobra, zawsze te, wywalę cię w sklepie.
Mhm.
Też w sklepie?
A tak w ogóle zaraz będę robił dach już na pierwszym piętrze.
A no to
O, już zrobiłem nawet. Emergency light. Jeszcze samochodu na razie nie potrzebuję.
Ej, a czemu ciebie to jest tak ten, ten, ten,
A widzowie, już pewnie y, ja to nagrywam w piątek, ale jak wy to oglądacie, to y, jest chyba niedziela albo ewentualnie sobota. I w sobotę będzie pierwszy odcinek z serii Top dziesięć modów tygodnia. No ja wiem, trochę sobo- w sobotę.
U mnie tylko zrąbane te,
I widzowie, y, te odcinki to wyjątkowo będzie w sobotę. Albo nie, będzie niedługo w opisie kanału dostaniecie harmonogram odcinków.
Ja już lecę, bo
Lecę, bo chcę, bo życie jest złe.
a wiesz, jaką helikopterem rozwalam?
No.
Ja w ogóle sobie mogę cię rozwalić i zabić.
A ja w ogóle teraz y, ten... Powiem ci, pieskowy, że ten y, najmniejszy, najtańszy, który jest za, za zero, ten na klikanie, to ja często tak robię, klikam se.
A, no właśnie. Ja te, jak te, na razie sobie jak sobie jak sobie jadę, albo te, na początku i ponaglą klikam, Bardzo to zrobiliśmy.
Ej!
A, a, po, a potem, a potem, a później nie znajdę klikać, a jak mnie znajdą, to to nie zmienia serwer.
Znęcasz się.
No, znowu mój samochód układać, bo mi się zepsuł. Ale to już
Widzowie, z tego będzie kilka odcinków.
nie, jak jakiś klocek.
Słuchajcie, słuchajcie widzowie, z tej serii, znaczy to nie będzie seria oficjalna, tylko to będzie tak jak Gas Stations, że po prostu zbudujemy tutaj, po prostu będzie kilka odcinków z tego, zbudujemy cały Tycoon.
Zdjęcia na niego. Tak jak ja zbudowałam dużo odcinka. Lecę do ciebie jak coś.
A widzowie, już niedługo będą lepsze filmy short, ponieważ na telefonie się zalogowałem i już mi działa nagrywanie shortów, więc jeszcze InShota se pobiorę i za, już niedługo będą takie shorty. No.
I to ci najbardziej polecam. Bo tam jest taki średni.
No ja miałem CapCuta, ale on taki, tak, mm, tak średnio bym powiedział, proszę pana, tak średnio.
Przyjechałem do ciebie.
To wjeżdżaj. O siema, czekaj, ja ci otworzę drzwi.
Nie, ja nie, musisz mi otworzyć, jak skoczę.
A to, to ja zamknę drzwi. Ja jakby co, to jestem na dole.
Ale zrobię ci po kliku, okej? Ale nie mogę, nie mogę klikać.
Okej.
No nie mogę klikać.
Dobra, dwadzieścia.
Drzwiami się włączyła, klikam i nic się nie dzieje.
Poczekajcie, bo y, idę teraz na górę. Trochę...
No, muszę mieć swoją starszą wersję, bo nowa mi się znowu coś nie tak.
O, kupmy sobie to.
Albo sobie, albo V osiem.
Ale nie na jego tycooninie, okej?
To na tych, to na, to na teraz ten zielony tajku, a tak to...
No to zaraz do ciebie będę musiał po bronie pójść.
No, no to chodź, wsiadaj.
A to poczekaj, ja chcę chwilę jeszcze pod... To weź mi poklikaj. Chwilę jeszcze poklikamy i ja kilka rzeczy zbuduję i pojedziemy na ten zielony Tycoon.
Ej, dedłem.
A to czekaj, ja ci otworzę drzwi.
Ale dedłem.
E, ale już teraz drzwi są otwarte.
No to to, te, te, masz, te, masz, te, masz, te, samochód?
E, ja nie mogę, ale ja jeszcze nie mam, bo mi się nie chciało kupywać, ale do ciebie mogę wsiąść.
Ale to zrób, te, Weź spokojnie, idź ten, idź na, ten, na środek mapy.
To poczekaj, zaraz trochę pobuduję jeszcze.
Idź na środek mapy, ja zaraz się podjadę, bo właśnie... I idź powoli do tej
Wall, left wall, front wall, right wall.
Zbroi się.
A to, a zresztą weź po mnie przyjedź, to razem się pozbroimy.
Ja już jestem uzbrojony.
To weź po mnie przyjedź, a ja już będę.
Dobra, bo ja też mam dwie bronie mam do wzięcia.
Dobra, ej, muszę zamknąć drzwi. Zamknę se drzwi. O, już.
Ej, pamiętam ten... Ten...
Tu jedzonko. Halo. Nowy nabytek. O, wychodzę. Coś się popsuło.
No wszystkie budowle, tylko ja życie, bo...
A w ogóle wkrótce będzie shorts ze wspomnień z pierwszego odcinka, ale to jeszcze nie teraz, bo jeszcze ten kanał nie jest e, tak... Nie jest mocno długo.
Tak w ogóle wiesz, że u mnie siedemset subskrybujących jest?
No, jak wy to oglądacie, to pewnie jest więcej.
No, zachęcę cię bardzo.
Widzowie, pamiętajcie!
Kanału ten, y, shortów jak jest.
Widzowie, pamiętajcie! Zostawcie suba dla Koliza i dla Herosa, bo oni teraz Koliz zbiera sto tysięcy, a Heros dwieście.
Siadajcie, siadaj, Pokiok.
Pokoi...
Tylko moi pan zbroi się.
Pamiętasz pokoik? Zadzwoń do...
Tylko ten, tutaj te, te, będziesz musiał wziąć.
Dobra.
Zatrzymuję się. Dobra, ja, te, ty idź za mną.
Otwórz drzwi.
Yy, otwarte. I teraz te, te, czekaj, nie przechodź jeszcze.
Dobra, tam...
Zbroję.
Tam Glocka tutaj ja mam swojego. Pompkę weźmy. Weźmy się, przebierzmy.
Ale nie na strój jest na górze.
A
Te, te, to i na górę.
to jest taki dziwny minigun. Ja teraz właśnie te piętro robię i
A tutaj bierz tą antenę i tą cenę stroną i tą. I ten, jeszcze tutaj. I tutaj masz ten. O. Tutaj o bierz to i potem na górę.
taki strój jakiegoś tego.
Ale nie, jeszcze na górę jest lepszy. O ten. O ten. Najlepszy. O, musisz o na ten jeszcze wejść na ten kamień tutaj. O. I ten, tutaj jeszcze możesz włożyć.
Trochę niekompatybilne z moimi włosami.
No i nie. Bo potem Tyle, bo ja nawet sobie nie mam owocu. Dobra, dawaj, ten, skacz tam, o tutaj.
<laughs>
Na ten, na już lecę.
Ja tam już strzelę, żeby już się obudzić.
Ale tutaj, yy, ten, już się
A gdzie- Poczekaj, bo ja chcę strzelić tam raz.
Ale nie ma miejsca, żeby auto jechać.
Yy, no dobra, no to dojedź.
Mogę chwilę?
No.
To biorę ten, włączyć serwer.
A, a jakby co, to później mnie odwieź do mojej bazy i wtedy możesz jechać. Ale nie, bo nie będę miał broni. Kurde, on ma zamknięte drzwi.
Ale ten, to, to, dobra, te, chodź, chodź tam. A nie, w sumie, okej. Ja nie, to mi się wydawało, że ma ten lecimy tam trzy, dwa, jeden.
A to nie, heli helikopter weź.
No.
Ej, to ty na mnie tu poczekaj.
Siadaj, siadaj!
Nie, jedź po helikopter, a ja...
Siadaj!
Nie, je, leć po helikopter.
Ale ty, ale ja nie chcę te, bo ja jechać, bo zobaczymy. Siadaj. Ale ty tu masz już szkoda, czy...
Mhm.
Strzelaj we mnie. Bo jak ja zaraz cię załatwię. Dobra, to ja chyba jechać. No, dobra, to nawet to jest połowa.
No i jak widzicie, widzowie, no w pierwszym odcinku tyle jedynie zrobimy. Pamiętajcie, zostawcie suba dla Mega Koliz, Heros, y, Koliz Games oraz wiele, wiele innych, które znajdziecie na dole mojego kanału. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Nara, cześć.